Takie poranki z chmurą. <laughs> Grzeje mnie. Troszkę mnie tu dzisiaj nie było, ale jestem pochłonięty o tym tutaj z tyłu. Jutro piętnasta.
Za gorąco.
Chłopie, po darmóweczkę przyszedłem do ciebie.
Darmowe mleko od Pateca, od Pateca.
Ja pierniczę, pat...
Proszę Państwa, szykuje się naprawdę gruby odcinek jutro. Wstajemy.
E, proszę Państwa, dostałem właśnie listę rzeczy, jakie muszę zrobić. Co sądzisz?
Sądzę, że musisz wypełnić swoje obowiązki.
<laughs> Kurde. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy.
A w Ekipa to nosi znalazłam mojego szczerbatka.
Co, krokiecik zjadłbyś, nie? Ale smaczne, kurde.
Bo naprawdę moje mieszkanie, nie Marta? Bardzo małe.
Cześć Wam, ja się dzisiaj nie odzywałam cały dzień, bo dzisiaj jest w ogóle jakiś dziwny dzień. Dzisiaj jest Blue Monday, czyli y, ponoć najbardziej depresyjny dzień w roku i chyba to się sprawdziło, bo dzisiaj ten dzień trochę, mm, trochę mnie zgniótł, ale spokojnie, spokojnie. Od Odbijam się, bo jutro będzie film. Film, którego na pewno się nie spodziewacie, ale będzie kozacki. O czternastej widzimy się na kanale. Mój montażysta Maciek powiedział, że to jest najlepszy film na moim kanale, który w ogóle kiedykolwiek się pojawił, więc koniecznie musicie być. czternasta, jutro kanał YouTube. Proszę bardzo. A ja się z Wami żegnam i przesyłam Wam może nie pozytywną energię, bo dzisiaj przyznam się, że nie miałam jej za dużo, ale jutro się odbijam i już Was będę zarażała. No. Dobranoc. By the way, czy Wy też podkradacie swojemu chłopakowi koszulki? Ja uwielbiam spać w za dużych koszulkach, najlepiej właśnie Karola. Czasami mam takie fazy, że wiecie, mam jakieś swoje piżamki, takie właśnie dziewczęce i w ogóle, ale najbardziej lubię spać w takich właśnie za dużych Karola. Mm, dajcie znać, czy Wy też podkradacie swojemu chłopakowi koszulki. A by the way, jeszcze chciałam Wam powiedzieć o moich rzęsach, bo dostaję ostatnio dużo pytań i naprawdę jestem pod wrażeniem, jak odrosły mi rzęski. Byłam na jednej laminacji rzęs i miałam no po prostu niewiarygodny efekt. I to są moje naturalne rzęsy, zobaczcie. Mega mi odrosły. Jestem przeszczęśliwa, bo teraz nie doczepiam sobie rzęsek, tylko po prostu sobie je tuszuję i są ekstra.